Rozdział pod tytułem Jak mam teraz żyć? Przez 9 miesięcy po moim doświadczeniu w Messiah College przeżywałem podniecenie, które nie ustawało. Nigdy przedtem czegoś podobnego nie odczuwałem. Była to pulsująca radość, lekkość, wolność i świadomość obecności Bożej, czego nie da się wytłumaczyć komuś, kto tego nie przeżył. Jestem pewien, że większość nowych wierzących przeżywa taką euforię. Odpowiedzi na modlitwy przychodziły prawie automatycznie. Dokuczliwe problemy osobiste stały się jakieś łatwiejsze do opanowania. Na przykład moje łańcuchowe palenie. Paląc ponad 30 lat, próbowałem niezliczoną ilość razy zaprzestać, używając hipnozy, siły woli i psychologii. Nic nie skutkowało. Stało się to wkrótce po mojej wielkiej decyzji, kiedy zacząłem uczęszczać na braterskie spotkania modlitewne przy śniadaniu we wtorki rano. Byłem tam jedynym palaczem. Czułem się nieswojo. Wreszcie powiedziałem o tym Najwyższemu, przyznając się, że o własnych siłach nie mogę rzucić palenia, a następnie poprosiłem go, aby odebrał mi pociąg do tytoniu. On to uczynił. Od tego czasu już nigdy nie paliłem. W tym momencie opuściła mnie chęć do palenia. Przez kilka tygodni trzymałem paczkę papierosów w kieszeni, a wreszcie wyrzuciłem ją. Przez 9 miesięcy była jakaś łatwość i płynność prawie w każdym aspekcie naszego życia. Wtem nagle wyżyny skończyły się. Byłem bardzo przygnębiony. Co złego zrobiłem? Rozmawiałem o tym z kilkoma przyjaciółmi, którzy byli starsi ode mnie w Panu. Oni śmiali się i powiedzieli mi, że to Boży sposób uświadomienia mnie, że muszę rosnąć. Nadszedł czas zejścia z emocjonalnych wyżyn i dolin uczuć, aby móc odkrywać, co Pan chce, żebym czynił. Ta ostatnia myśl wydawała mi się aż zbyt wielka. Byłem zdziwiony tym, że Bóg miał coś szczególnego, co chce, abym ja robił. Cóż ja mogłem robić dla Boga? Jako wierzący Żyd wiedziałem, że stałem się pewnego rodzaju osobliwością. Chociaż czułem się zupełnie wygodnie jako Żyd, większość Żydów nie czuła się wygodnie ze mną. U wielu z nich wypłynęły na powierzchnię stare rany i stare uwarunkowania, a społeczeństwo żydowskie jako całość patrzyło na naszą rodzinę z niedowierzaniem.
Społeczeństwo żydowskie może zrozumieć i przyjąć fakt, że są Żydzi ortodoksyjni, Żydzi konserwatywni, Żydzi odnowiciele, Żydzi humanistyczni, Żydzi agnostyczni, Żydzi ateistyczni, nawet Żydzi rozpustni. Bez względu na to, co oni myślą o Bogu, są Żydami. Ale jakoś Żydzi mesjanistyczni, ci Żydzi, którzy wierzą w Boga i wierzą, że Jezus jest Mesjaszem, są w ich pojęciu inni. Ich postawa duchowa jest często odrzucana. Nie Żydzi mogą również stanowić problem. Niektórzy wierzący i niewierzący nie-Żydzi przyjęli wielkie kłamstwo, że Żyd nie może uwierzyć w Jezusa i pozostać Żydem. Mają oni tendencję patrzenia na nas jako na dziwaków. Niektórzy wierzący, nie Żydzi, zwracają na nas zbyt wiele uwagi i to też stwarza dla nas problem. Są oni zachwyceni, widząc na własne oczy wypełnianie się proroctw biblijnych, widząc Izrael znów jako państwo, widząc Żydów przychodzących do Jezusa jako Mesjasza w liczbach nienotowanych przez 2000 lat, że istnieje niebezpieczeństwo, iż staniemy się ulubieńcami lub maskotkami. Często nasi nowi bracia lub siostry są bardziej zainteresowani faktem, że my jesteśmy wierzącymi Żydami, niż tym, że jesteśmy nowymi wierzącymi. W następnych miesiącach stanąłem przed jeszcze innym dylematem. Dotyczył on prawie wszystkich Żydów mesjanistycznych, których znałem. Większość z nich była wychowana w domach nominalnie żydowskich, gdzie realności Boga i Biblii w ich życiu brakowało. Kiedy już stali się wierzącymi, okazywali olbrzymi głód poszukiwaczy. Chcieli wiedzieć coraz więcej na temat swojej tożsamości jako Żydzi i na temat tego, co żydowskie. Kiedy spotkała ich presja lub odrzucenie, byli wystraszeni i instynktownie szukali jeden u drugiego podpory i społeczności. Tak było prawie wszędzie i to zrodziło następne pytanie. Jak mamy teraz żyć, kiedy uwierzyliśmy? Kontrowersje rozprzestrzeniały się jak złośliwy rak. Dowiedziałem się, że to trwa już od lat. W niektórych przypadkach zegar cofnięto o 1800 lat do czasu, kiedy powstało to stare pytanie. Jak my, Żydzi, mamy działać w świecie prawie całkowicie nieżydowskim? Czy mamy być oddzieleni od wierzących nieżydów, czy też mamy czcić Boga razem? Jeżeli mamy czcić Boga razem, to czy mamy pójść do kościołów?
Czy to nie doprowadzi do asymilacji? Czy mamy tego unikać za wszelką cenę? Czy mamy stworzyć sobie synagogę? Jeżeli tak, to jakiego rodzaju? Ortodoksyjną, konserwatywną czy reformowaną? Jeżeli założymy sobie synagogę, to co stanie się z naszymi braćmi i siostrami nieżydowskimi, którzy chcą Boga czcić razem z nami? Czy to nie spowoduje, że będą się czuć jako obywatele drugiego gatunku? Jeżeli to się stanie, to czy nie przestąpimy przepisów Biblii, która mówi, że mamy być wszyscy jedno w ciele? Czy nasza koncentracja na tym, aby pozostać Żydami, jest strachem przed człowiekiem, czy pewnym rodzajem bałwochwalstwa? Jak mamy pogodzić Słowo Boże z różnicami kulturowymi i strachem, które ciągle istnieją? W jaki sposób zachować naszą tożsamość jako Żydzi? Naokoło ciągle toczyły się dyskusje. Dołączyłem do innych wierzących Żydów i razem zmagaliśmy się z tymi pytaniami. Wielu przedstawiało bardzo wyraźne problemy emocjonalne. Był to problem nie tylko lokalny, lecz ogólnonarodowy. Dziwna rzecz, że tylko w Izraelu problem ten nie był problemem. Tam wierzący Żydzi nie bali się o utratę swojej tożsamości żydowskiej. Oni wiedzieli, że są Żydami i tego nikt nie mógł im odebrać. Kilka grup postanowiło, że należy się stać Żydami bardziej niż przedtem. To była skrajna prawica. Inni odrzucili prawie wszystkie zwyczaje żydowskie i stanowili skrajną lewicę. Kontrowersje przewijały się na spotkaniach, przy kawie, na konferencjach, które trwały do późnej nocy. Mówiliśmy, mówiliśmy i mówiliśmy. Ja przez cały ten czas przeszukiwałem Pismo Święte. Tam znalazłem coś, co dla mnie wyglądało na Boży kierunek. Jezus powiedział: Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć będą i prześladować was będą i mówić kłamliwie na was wszelkie zło ze względu na mnie. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 11. I będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego, ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Ewangelia według Mateusza, rozdział 10, werset 22.
Nie ma takiego, który by opuścił dom, czy żonę, czy braci, czy rodziców, czy dzieci dla Królestwa Bożego, a nie otrzyma w zamian daleko więcej w obecnym czasie, a w świecie przyszłym żywota wiecznego. Ewangelia Łukasza, rozdział 8, werset 29 do 30. Poselstwo to wskazuje nam jeden kierunek. My wierzący mamy się spodziewać prześladowania od tego świata, a nawet i od naszej własnej rodziny. Ci zaś, którzy zgodzą się cierpieć, otrzymają w przyszłości obfite błogosławieństwa. Piotr miał podobne słowa zachęty. Kiedy pisał pierwszy list do wierzących Żydów, oni bali się o swoje własne życie. Ciemiężycielem był wtedy Rzym. Neron głosił, że to wierzący są odpowiedzialni za wielki pożar, który zniszczył dużą część miasta. Polowano na nich bezlitośnie. Jeżeli kogoś złapano, oblewano go smołą i podpalano, aby jak pochodnia świecił w ogrodach Nerona, albo prowadzono go na arenę jako pożywienie dla lwów, albo dla sportu gladiatorów. Kiedy Piotr pisał do swoich współwiernych Żydów, nie patrzył na okoliczności, ani też w tył. Patrzył w przód. Mówił im o ich dziedzictwie i ich nagrodzie. Bóg osobiście przygotowywał to dla nich. Była to nagroda nieskazitelna i niewiędnąca. Piotr znał ucisk, jaki przeżywali wierzący, ale on nie zwracał uwagi na to. Wskazywał im na Słowo Boże. Mówił im, aby ucztowali w Słowie Bożym i aby pragnęli mleka duchowego. Potem powiedział mi, o co głównie chodzi. Powiedział, że przystąpi do kamienia żywego, odrzuconego wprawdzie przez ludzi, ale wybranego i wielce uhonorowanego przez Boga. Mieli oni odpowiedzialność nawet w obliczu prześladowań. Mieli budować się w duchowy dom Boży. Byli świętym kapłaństwem, mogącym ofiarować ofiary duchowe, które były przyjemne Bogu przez Jezusa, myślnik Mesjasza. Rada Piotra była specyficzna. Bądźcie więc roztropni i trzeźwi, abyście mogli się modlić. Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Pierwszy list Piotra, rozdział 4, werset 7 do 8.
Bądźcie ludźmi dobrego i świętego charakteru. Dlatego tym bardziej dołóżcie starań w waszym postępowaniu, gdyż Bóg was wybrał i powołał. Jeżeli pójdziecie według linii, którą wam wyznaczyłem, nie ma powodu, dla którego mielibyście się potknąć. Drugi list Piotra, rozdział 3, werset 11. To Jan dał mi klucz do kierowania wszelkimi moimi stosunkami. Jeżeli miłujemy jedni drugich, Bóg w nas mieszka, a miłość Jego doszła w nas do doskonałości. Po tym poznajemy, że w Nim mieszkamy, a On w nas, że z Ducha swojego nam udzielił. Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa każdą bojaźń. Pierwszy list Jana, rozdział 4, werset 12, 16 oraz 18. Jak my, wierzący, mamy postępować względem siebie? Paweł podsumował to w pierwszym rozdziale listu do Efezjan. Mesjasz przyszedł tak samo do pogan, jak i do Żydów, aby obydwu pojednać z Bogiem Ojcem. Każdy został wybrany i przyjęty do rodziny Bożej, dokładnie w taki sam sposób. Każdy jest współdziedzicem z Jezusem i dlatego jesteśmy współdziedzicami jedni z drugimi. W wyniku wielu miesięcy studiowania, modlitw, doszedłem do takiego stanowiska. Ja jestem Żydem. Urodziłem się jako Żyd i umrę jako Żyd. Nawet gdyby to było możliwe, abym odrzucił moją tożsamość żydowską i moje pochodzenie, nigdy bym tego nie zrobił. Jestem Żydem z urodzenia i z wyboru. W gruncie rzeczy czuję się tak wygodnie i bezpiecznie z moją tożsamością żydowską, że nie boję się postrachu tych, którzy to kwestionują. Moje żydowskie pochodzenie nie zostało na mnie nałożone przez opinię publiczną, ani przez ustawę rządową. Nie zostało mi to dane przez ludzi i ludzie nie mogą mi tego zabrać. Jako Żyd jestem nawet bardziej czuły na nauki Jezusa, który urodził się jako Żyd. Jako Żyd wybrał innych Żydów na swoich uczniów i miłował naród żydowski.
Dziś jako Jego uczeń wiem, że Jemu bardziej zależy na podstawie naszego serca niż na naszych uczynkach. Ta świadomość pozwala mi mieć pokój, którego potrzebuję, ażeby wszystkie problemy złożyć przed Nim, zrzucić swoje troski na Niego, poddając się Duchowi Bożemu i szukając pokoju, miłości i radości. W moich stosunkach z innymi wierzącymi Żydami oraz nieżydami mam szukać pokoju, który przewyższa zrozumienie i mądrość, która pochodzi z góry. Mam unikać gniewu, złości i zmagań o własnej sile, a Boża natura miłości stanie się coraz widoczniejsza we mnie. W relacjach z członkami mojej rodziny mam być stały, nigdy nie odwracając się od mojego dziedzictwa, moich przodków, ani od Izraela. Nie mogę pozwolić, aby coś stało mi się kamieniem obrazy. Gdyby we mnie wezbrało pragnienie, żeby przypodobać się innym, szczególnie gdyby to oznaczało kompromis ze Słowem Bożym, jestem w poważnym niebezpieczeństwie. Słowo Boże mówi nam, że wielu potknie się na tym kamieniu obrazy. Nam, którzy wierzymy, jest powiedziane, abyśmy nie czekali, ale szli naprzód i naśladowali Go. Jeżeli tak czynimy, wtedy pokój, który przewyższa zrozumienie, zamieszka w nas zgodnie ze Słowem Bożym. Historia minionych 2000 lat zwraca naszą uwagę na nieludzkie podejście człowieka do człowieka. W tym procesie ważne stało się samozachowanie. My, Żydzi, chroniliśmy się przed tymi, którzy chcieli zniszczyć naród żydowski. Tak jest ciągle. Ale Bóg, który nas uformował i wybrał, wyciągnął do nas swoją rękę i zawarł przymierze z nimi. Nie chce nas zniszczyć. Również ci, którzy byli prawdziwymi wierzącymi, nie byli winni okrucieństw, które miały miejsce. Jak mam wytłumaczyć minione 2000 lat? Nie potrafię. Jedno wiem. Historia nie jest tu najważniejsza. Nie jest również najważniejsze żydostwo tych, którzy wierzą. Najważniejszy jest Jezus. Czy On jest pomazańcem Bożym, czy nie? Czy On jest Mesjaszem, czy nie? Dzięki Bogu, że Jego Słowo uczyniło mnie wolnym. Dzięki Bogu, że mogę czytać Stare Przymierze i Nowe Przymierze i rozpoznać w nich jednego autora. Cieszę się, że ostrzeżenia Piątej Mojżeszowej stały się dla mnie jasne i że byłem w stanie wybrać życie.
Duch mój raduje się, zdążając w kierunku Jego wysokiego powołania w moim życiu. Jest Bóg. Jest Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba. Jest Mesjasz. Jezus jest Mesjaszem. Jestem wolny, nie muszę tańczyć do rymu, zwyczajów lub tradycji, ani też dawnej nienawiści lub strachu. Mój Bóg króluje. W Nim żyję, poruszam się i mam Jego wsparcie. W jaki sposób utrzymuję tę moc i realność Bożych prawd? One wypływają z każdego włókna mojej istoty. To jest ta radosna nowina, która oczekuje każdego, kto chce znaleźć i poznać Boga.